Wszystko dzieje się po coś i we właściwym czasie. Poznawanie siebie to droga w nieznane, gdzie umysł próbujący mieć wszystko pod kontrolą, podążając znanymi mu ścieżkami, przetartymi przez poglądy otrzymane od innych, odbiega od swej wewnętrznej energii, akceptując życie jako takie, byle jakie, nie odkryje skarbów ukrytych głęboko w nas. Talentów, wiedzy, świadomości zebranych przez wiele życiowych scenariuszy. Jedno słowo usłyszane z ust przechodnia jest w stanie wybudzić nas z letargu. Pobudzając prawdziwość, konfrontujemy się z iluzją tego, co wydawało się naszą prawdą. Często wiąże się to z bolesnymi lekcjami. Jednak pamiętajmy, że nasza wyższa jaźń stawia przed nami wyzwania, którymi jesteśmy w stanie stawić czoła. Nie zastawiając się, jak wyjątkowe role mamy rozegrać w grze życie. Wystarczy, że jesteśmy, bo wewnętrzna energia, niczym światło w ciemności, przebije się przez sztucznie narzuconą rzeczywistość. Często zaślepieni wyższym stanem świadomości innych, nie odczuwamy swej wyjątkowości. Jednak oni, podobnie jak i my, doświadczali przemiany i dzięki wewnętrznej pracy z sobą są w stanie w tak piękny sposób dzielić się tym z nami.
Nadszedł czas wyjścia z cienia i podzielenia się ze światem tym, co nam w duszy gra. Bo wszystko dzieje się po coś i we właściwym czasie.